Do Diabła z Grami. Kanał Do Diabła z Grami jest wspierany przez sklep Electronic Dreams. Bogata oferta sklepu Electronic Dreams zaspokoi gusta największych maniaków gier wideo. Poza tytułami na konsole Sony, Microsoftu oraz Nintendo znajdziecie tutaj całą masę gadżetów, figurek oraz gier w edycjach kolekcjonerskich. Zapraszam serdecznie na www.electronicdreams.pl.
Siemaneczko, z tej strony Pan Diabeł. Zanim zaczniemy, zapraszam Was do subskrypcji kanału, dawania kciuka w górę, pukania w dzwonek, a także udostępniania go, jeżeli możecie, na swoich tablicach na Facebooku, ponieważ to bardzo mocno zwiększy mi zasięgi. Moi drodzy, japońskie RPG grałem tak naprawdę od zawsze, ale w momencie, w którym premierę na PlayStation 3 miała gra Ni no Kuni, o której Wam dzisiaj opowiem, no to niestety w tamtym okresie mojego życia miałem przesyt japońszczyzny, no i przestałem grać tego typu tytuły. Jednak w momencie, w którym gra ukazała się na Switcha, no to stwierdziłem, że prędzej czy później będę ją miał. No i mam ją, a to wszystko dzięki sklepowi Electronic Dreams. Dostałem ją od nich w prezencie, tak więc wpadajcie na ich stronę, zróbcie jakieś zakupy, napiszcie, że jesteście z kanału Do Diabła, to na pewno dostaniecie jakiś rabat. No dobra, słuchajcie, ja teraz biorę sobie herbatkę. No i co, chyba pogadamy sobie o tym Ni no Kuni, co? Zapraszam Was na kanapę.
Stepped out with some deliveries for me.
Okej, moi drodzy, zacznijmy od fabuły, no bo czymże byłby japoński RPG bez fabuły?
I really got far. Thanks, Miss Leslie. Oh, say hi to your mother for me.
Ni no Kuni Wrath of the White Witch przynosi nas do fikcyjnego miasteczka Motorville, wcielamy się tam w Oliwiera. Oliwier jest z pozoru bardzo spokojnym, zwykłym chłopcem, prowadzącym spokojne, zwykłe życie. Jednak jak to bywa z głównymi bohaterami RPG-ów, szybko okazuje się, że jest on tajemniczym wybrańcem, który może uratować świat i ten fakt bardzo nie podoba się Białej Wiedźmie, która postanawia rzucić na niego klątwę.
Over here. Good thing you found her.
No ale w wyniku tej klątwy nie ginie sam Oliwier, tylko ginie niestety jego mama.
Guess what? She's finally ready. So what is Layla said?
Powiem Wam, że dla mnie początek gry był dość mocno szokujący, bo nie spodziewałem się tego, co się wydarzy i nie czytałem żadnych fabularnych spoilerów.
Is it really what I think it is? What else Boy, you are so...
Po śmierci mamy chłopak absolutnie się załamuje, zaczyna bardzo mocno płakać, a jego łzy ożywiają jego ulubionego misia, którego otrzymał od mamy. Miś nazywa się Drippy, w sensie miś, no ludzik z latarnią na końcu nosa. Nazywa się Drippy, nazywa się królem wszystkich wróżek, który jako jedyny może pomóc Olivierowi w przywróceniu mamy do życia, pod warunkiem, że Oliwier przejdzie z nim na drugą stronę lustra do magicznej krainy i rozwiąże wszystkie problemy, które takową nękają. Ogólnie rzecz biorąc, powiem Wam tak, fabuła naprawdę na maksa wciąga, motywacja głównego bohatera jest naprawdę potężna, no, ktoś z nas nie chciałby uratować mamy. Jest pełna zwrotów akcji, bardzo ciekawych postaci, wszystkie postaci są nakreślone naprawdę zabawnie. Sam Drippy, który w angielskiej wersji brzmi niczym pijany Szkot, bardzo mi się podobał, aczkolwiek i tak grałem w japońską wersję, no bo gdzie tam Japoński RPG z angielskim dubbingiem to nie. Ogólnie rzecz biorąc, na swojej drodze będziemy spotykali masę zabawnych postaci, ale gra jest nie tylko zabawna, potrafi także wjechać na tak zwane moralizatorskie struny, ale to chyba tak samo jak w każdym RPG-u. Ogólnie rzecz biorąc, fabuła jest plusem tego tytułu, jest bardzo dobra. Nie wybija się jakoś może wyjątkowo ponad poziom bardzo dobrej, ale ta motywacja głównego bohatera sprawia, że naprawdę bardzo mocno popycha nas do przodu i sprawia też, że nie możemy oderwać się od konsoli. Ja tak naprawdę każdego wieczora, kiedy odkładałem Ni no Kuni na półkę, no to zastanawiałem się, co się wydarzy jutro i czy w końcu Olivierowi uda się uratować mamę. Jeżeli chodzi o gameplay i rozgrywkę, to dzieli się ona tak naprawdę na dwa segmenty. Pierwszym jest eksploracja, drugim jest walka. Skupmy się na początku na eksploracji. Będziemy podróżować naszą drużyną, bo później, jak się łatwo domyślić, zbieramy sobie drużynę po mapie świata. Jest to dość standardowe rozwiązanie dla każdego japońskiego RPG i przychodzili od miasta do miasta. W miastach będziemy dostawali przeróżne zadania poboczne, wypełniali misje fabularne, a także działali w mechanice, która nazywa się w grze Broken Hearted, już mówię, o co chodzi. Generalnie rzecz biorąc, klątwa, która zapanowała nad magiczną krainą, sprawiła, że część ludzi traci część swojego serca, czyli na przykład traci miłość, traci wstrzemięźliwość, traci motywację, traci ambicje.
So what do we do now? What else? We get your first spin. Tonight.
No a my mamy taki specjalny dzbanek, w którym takie emocje możemy od innych ludzi pobierać i oddawać je potrzebującym, czyli to też będzie pewna mechanika gry, ponieważ tutaj bardzo często będziemy musieli w tych miastach wszystkich naprawiać serca uciśnionych, moi drodzy.
Why that? I mean, I need to ask my mom. Sure. You go ask your mom. And then what? Huh? Tomorrow?
Generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o rozgrywkę i o eksplorację, no to nie różni się ona zbytnio od większości RPG-ów. Tak jak mówiłem, chodzimy po mapie świata, później będziemy pływać statkiem, latać smokiem, czyli standardzik. No i będziemy przychodzili od miasta do miasta po to, aby rozwiązywać liczne questy.
Tidy! Looks like you've got yourself a locket full of enthusiasm.
Troszeczkę bardziej oryginalna jest walka. Walka bardzo przypominała mi...
Now, you just got to give it to our friend over by there.
W sumie to za bardzo nic mi nie przypominała, słuchajcie.
Okay, here goes.
Walka jest połączeniem trybu turowego z walką w real time. Tak naprawdę nasze postacie nie muszą same walczyć, ponieważ mają tutaj do dyspozycji chowańców. Są to zwierzątka a la Pokemony. Możemy w walce maksymalnie dla jednej postaci mieć ich trzech. Nasze Pokemony, tak będę na nie mówił, czyli nasi chowańcy mają przeróżne zdolności. Są chowańcy magiczni, fizyczni, którzy naparzają z dużą siłą, super szybcy, leczący, władającymi żywiołami ognia, wody, lodu, pioruna, po prostu czego tam się da. Moim zdaniem, czy powiem wam tak, ogólnie rzecz biorąc, na początku ten system mi się nie podobał, ale im dalej w las, tym było ciekawiej. Wybieramy komendy dla naszego chowańca, czyli na przykład atak, magia i tak dalej, ale w momencie, w którym dana postać wykonuje ten atak, możemy się nią poruszać, dzięki czemu możemy unikać ataku przeciwnika, a także zbierać kuleczki z maną i z życiem, które wypadają z wrogów w momencie, kiedy ci otrzymają hita.
Beautiful! It worked!
Możemy także, jeżeli w dobrym momencie zablokujemy atak przeciwnika,
Neato.
Looks like he's back in the land of the living.
możemy blokować naraz całą drużyną, a także pojedynczą postacią, no to mamy tak zwany chance, pojawia się napis chance albo
What's happening? Where am I?
Well, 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 you're back with us, I see.
nice i postać, której atak zablokowaliśmy, wyrzuci dla nas tę specjalną kulę mocy, dzięki której będziemy mogli użyć mega turbo ultra duper ataku.
Yes, I feel so strange, as if a weight has been lifted from my heart. I feel better.
Ogólnie rzecz biorąc, system walki na początku może Wam się nie spodobać w momencie, w którym mamy tylko jednego, dwa
Thank goodness for that. I was worried about you.
I'm sorry, I wasn't myself.
chowańce i gramy samym Oliwierem, ale dajcie mu chwilę czasu, ponieważ naprawdę z biegiem gry bardzo mocno się rozwija.
But I'm back now, and ready to work harder than ever.
Na pod koniec uważałem, że jest bardzo, bardzo dobry system walki, jak najbardziej, moi drodzy, na plus.
Well then, these fine people have all come to visit our great kingdom.
Jeżeli chodzi o oprawę graficzną Ni no Kuni, no to jest to absolutna baja. Słuchajcie, nie wiem, jak się nazywał twórca tych rysunków, wiem, że można na przykład teraz, jeżeli macie Netflixa, no to możecie sobie obejrzeć także anime Ni no Kuni oraz Latający Zamek Hama, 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 Hamashiwa. Nie wiem jak tam, latający zamek, coś tam, nie? Generalnie rzecz biorąc, animacje, które są w grze, rysunki, które są w grze, nie są takie do bólu japońskie, w sensie są, ale nie znajdziecie tutaj małych dziewczynek, słuchajcie, w kusych kieckach czy w strinach. Nie znajdziecie tutaj jakichś takich na maksa przegiętych postaci, wszystko jest utrzymane w takim delikatnym, baśniowym klimacie. No mi to się na maksa podobało. Gdybym był dzieckiem i gdyby ktoś mi czytał książkę na przykład z historią z tej gry, pokazałoby mi jej postaci, również byłbym zachwycony, ponieważ cały ten świat i lore Ni no Kuni naprawdę rozwala system. No ale mówiłem o grafice, słuchajcie, grafika jest bardzo dobra. Mamy tutaj cel shadingowe postaci, naprawdę pięknie wykonane lokacje, całą masę przeciwników, którzy różnią się od siebie wyglądem, bossowie również dają radę, też różnią się od siebie bardzo mocno wyglądem oraz designem. Design jest naprawdę świetny, podobał mi się, takie wiecie, Pokémon na sterydach momentami, nie? Lokacje są bardzo zróżnicowane, będziemy przemierzali przez zamki, groty, jakieś jaskinie, cmentarze, podmokłe lasy, bagna, tajemnicze zamki, krainy wróżek, jest tego naprawdę cała masa, wnętrze wulkanu, zimowa kraina, wszystko to naprawdę robi mega wielkie wrażenie i sprawia, że mamy poczucie takiej odbywania takiej ogromnej podróży, co jest dla mnie akurat bardzo ważne, jeżeli chodzi o gry z gatunku JRPG. Ogólnie rzecz biorąc, do grafiki absolutnie nie mam co się przyczepić. Z tego co widziałem, no to najładniejszą wersją jest wersja na PC oraz na Xboxa. Na Nintendo Switch również wygląda bardzo dobrze, aczkolwiek w sumie nie mam się czego przyczepić, jak tak teraz pomyślałem. Nie zauważyłem, słuchajcie, tutaj ani żadnych glitchy, ani jakichś rozmytych tekstur, zero lipy, nie? Grafika jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Jak na PlayStation 3 to chyba był jeden z ładniejszych JRPG-ów, kiedy miał premierę. I do dzisiaj jest to jeden z najładniejszych RPG-ów, słuchajcie. No ja wiem, że tutaj może nie ma jakichś niesamowitych efektów cząsteczkowych i tak dalej, ale cały ten design, rysowany świat w połączeniu z naprawdę genialnymi projektami lokacji, I bardzo ładnym wykonaniem bohaterów sprawia, że graficznie tytuł wbija się w czachę i czujemy się, jakbyśmy oglądali naprawdę bardzo dobre anime. Jeżeli chodzi o muzykę, no to jest świetna, daję jej takie, wiecie, 8 na 10. Nie jest to co prawda poziom Xenoblade Chronicles, ale muzyka jest też bardzo dobra, wbija się w głowę. Aczkolwiek uważam, że motyw podczas walki mógłby już, nie wiem, po 40 godzinach się zmienić, nie? Czy nie wiem, jakaś możliwość zmiany go, bo ja muzyczki z walki już miałem troszeczkę dosyć w pewnym momencie po tych 50 godzinach gry. No ale ogólnie rzecz biorąc, wszystkie głosy postaci są naprawdę świetnie dobrane, szczególnie te japońskie, ja grałem z japońskim dubbingiem, tak jak mówiłem. Dźwięki otoczenia, wszystkie, nie wiem, mlaśnięcia, chlapnięcia, puknięcia są ekstra. Muzyka też naprawdę daje radę, potrafi budować klimat, wprowadzać nas w nastrój dobrego humoru, potrafi nas także bardzo mocno przybić. Jest jak najbardziej na plus. Ogólnie rzecz biorąc, skończenie Ni no Kuni zajęło mi około 50 godzin.
My name's Tora, Priest. I'm a kid from Rivendell.
To dość sporo jak na RPG, aczkolwiek przyznam Wam, że
I know.
ostatnie 5 godzin, co jest też standardowe, jeżeli chodzi o JRPG, były moim zdaniem troszeczkę za bardzo rozwleczone, co nieco moim zdaniem ujmuje temu tytułowi.
I'm sick. Like about
No ale podczas tych 50 godzin nie bawiłem się, słuchajcie, źle, bawiłem się wręcz wyśmienicie.
So all you have to do is look out
Gra ma całą masę aktywności, mamy tutaj naprawdę setki, i nie żartuję, setki side questów. Side questy są dość mocno generyczne, przynieś, podaj, pozamiataj, ugotuj coś, zabij potwora na mapie i tak dalej, i tak dalej.
That's why it Huh?
Ale mają niektóre na tyle zabawne i fajne historyjki, że postanowiłem je kończyć.
That's what they call me now.
Ogólnie rzecz biorąc, gra naprawdę jest na maksa napakowana contentem, co akurat nie dziwi, jeżeli chodzi o gatunek JRPG, no ale należy o tym wspomnieć. Powiem Wam tak, to będzie, słuchajcie, krótka recenzja, ponieważ jestem trochę przeziębiony i też nie mam siły gadać bez przerwy.
Not mine.
Ni no Kuni Wrath of the White Witch moim zdaniem zasługuje na bardzo wysoką ocenę, mianowicie silne 8,5 na 10.
My father
Jest to jeden z lepszych JRPG-ów, jakie grałem w ostatnim czasie. Historia bardzo wciąga, porusza, potrafi nas wzruszyć. Ma do przekazania jakieś głębsze wartości niż tylko idź i uratuj świat, aczkolwiek pod koniec troszeczkę się dłuży. Postaci, które spotykamy w grze, są ok, zarówno Esther, jak i Swain, o innych Wam nie będę mówił, czyli nasi bohaterowie poboczni, nie będę Wam mówił, żeby Wam nie zepsuć fabuły. Są fajni, ale widać, że tutaj cała, że tak powiem, moc przerobowa, jeżeli chodzi o fabułę, skupia się na Oliwierze i jego przyjacielu Drippim, którzy mają uratować mamę. I dla mnie to jest ok. Generalnie rzecz biorąc, bardzo lubię, jak w JRPG-ach poboczne postaci mają jakieś takie na maksa zaawansowane swoje historie, lore i tak dalej. Tutaj tego nie było, może poza Swainem, ale też jakoś nie oczekiwałem tego, ponieważ dla mnie to była jedna osobista historia chłopca Oliwiera.
Historia, która bardzo mi się podobała, moi drodzy. Jeżeli chodzi o minusy gry, no powiedziałem już tak naprawdę cała recenzja jest jednym wielkim plusem. Jeżeli chodzi o minusy, no to nie mam tak naprawdę zbyt wielkich. Może poza tymi paroma ostatnimi godzinami gry, które mi się osobiście nieco dłużyły. No ale może to też dlatego, że grę praktycznie ukończyłem <laughs> nie na jedno posiedzenie, tylko wiecie, grałem w 99% Ni no Kuni, w Ni no Kuni. Ten, kto ma mnie w znajomych na Nintendo Switch, to na pewno to widział. Podsumowując, tak jak mówiłem, gra zasługuje ode mnie na bardzo mocne 8,5. Liczę na to, że druga część Ni no Kuni, która okazała się na PlayStation 4, wyjdzie też na Nintendo Switch. Podobno jest dużo gorsza, ja tego nie wiem. No ale bardzo chętnie bym generalnie rzecz sprawdził. Jakoś tylko nie mogę się zmotywować, żeby grać w JRPG na PlayStation 4. Nie wiem dlaczego, słuchajcie. Ja zawsze czekam, aż coś wyjdzie na Nintendo Switch. Generalnie rzecz biorąc, z tego co widziałem, no to Ni no Kuni jest za 4 dyszki na Nintendo eShop, więc uważam, że za taką cenę absolutnie nie powinniście zastanawiać się nawet sekundy, bo bardzo, bardzo warto. Jeden z moich ulubionych JRPG-ów, które mam na półce. No i co? No ja teraz się będę zabierał, słuchajcie, chyba w końcu za ten Xenoblade 2, Torney za Xenoblade 2. No ale muszę sobie zrobić chwilę przerwy od japońskich RPG-ów, a potem będę ogrywał właśnie te gry. Chyba że ogram sobie The Lost Sphear i uda mi się go w końcu sprowadzić do Polski. Graliście w Lost Sphear? Dajcie mi znać w ogóle w komentarzach, czy to jest spoko. No dobra, ale to nie o Lost Sphear, tylko o Ni no Kuni. No dobra, słuchajcie, nie będę tutaj przyciągał. Gra 8,5 na 10, jeden z lepszych JRPG-ów, które miałem okazję zagrać, a jeżeli chodzi o fabułę, no to bezapelacyjnie bardzo długo nie będę mógł go wyrzucić z pamięci. Polecam bardzo gorąco, do diabła z grami.